Cześć, jest dzisiaj z nami OnePlus Nord C E pięć. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Jest jeszcze strona internetowa, który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy, recenzje i staram się rankingi smartfonów. Test tego urządzenia pewnie też tam za chwileczkę zawiśnie, jak się ogarnę z bieżącą pracą. OnePlus wrzuca dzisiaj do Polski dwa urządzenia. Naszego dzisiejszego bohatera, czyli Norda C E pięć i zwykłego Norda pięć. Ja do testów dostałem tą wersję C E, czyli tańszą, uboższą i najpierw powiedziałem, o, szkoda, że nie piątka, ale później stwierdziłem, że w zasadzie z tą serią mam dużo centym-, sentymentów, w sensie z C E, bo przez długi, długi czas moja rodzina była użytkownikiem, o proszę bardzo, zobaczcie tutaj jakie wielkie pudło, podstawowego pierwszego modelu, czyli modelu o, Nord C E pięć G. Córka, żona, obydwie używały tych telefonów. Córki telefon dokonał żywota w kiblu, więc to właśnie dlatego czasami też <laughs> przydaje się norma I P sześćdziesiąt osiem. Później działał, ale to już było nie to. Natomiast żona używała swojego telefonu dłużej, dopiero jak zmieniła pracę, jak jej zaczęli instalować na tym telefonie jakieś programy i tak dalej, i tak dalej, to wtedy ten telefon zaczął po prostu się przycinać, zawieszać, trzeba było zmienić na coś mocniejszego. Zresztą cały czas używa OnePlusów, bo żona nie lubi zmian, za co jej jestem niezmiernie wdzięczny. Cena naszego dzisiejszego urządzenia. Wezmę sobie notatki, żeby nic nie poknocić. Są dwie wersje, osiem sto dwadzieścia osiem i ta wersja kosztuje tysiąc czterysta bez złotówki i osiem dwieście pięćdziesiąt sześć tysiąc siedemset bez złotówki, ale jest tak samo oferta na start. Jak widzicie, o dwieście złotych producent opuszcza cenę, czyli mamy tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć i tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Wersja zwykła piątka kosztuje dwa dwieście i dwa pięćset i też są jakieś oferty na start. No, to tak wyglądają pieniądze. Dużo, mało, no to powiem tak, po jakimś dłuższym czasie używania tego telefonu nie jest źle, naprawdę nie jest źle, jeszcze zwłaszcza te minus dwieście złotych, chociaż oczywiście nie jest to telefon, jakby to powiedzieć, idealny, no ale w tej półce cenowej Ciężko jest znaleźć idealny telefon, chociaż czasami takie się zdarzają, albo bliskie ideałowi. Pudełko mogę pokazać, chociaż w pudełku za wiele nie ma, bo tutaj był telefon, a tutaj jest kabelek. O. I niestety nie mamy nawet etui, a szkoda. Ja żałuję, zwłaszcza że do testów trafił mi się taki dosyć nudnawy czarny mm, telefon, model. Wolałbym coś bardziej żywego. No to tyle tytułem wstępu, a teraz szybciutko opowiadam o tym, jak tego telefonu mi się używa. Zaczniemy sobie oczywiście od budowy. Telefon jest dosyć duży, dosyć no, ciężki, powiedzmy, tak, pewnie około dwieście gramów waży, mówiąc szczerze, nie znalazłem dokładnie ile. Natomiast oczywiście w tej półce cenowej, no to tutaj mamy do czynienia tylko i wyłącznie z tworzywem i tutaj z boku, i tutaj z tyłu. Podoba mi się, naprawdę podoba mi się ten projekt obiektywów i tutaj, i w tej zwykłej piątce taka prosta pastylka, ale z taką grubą ramką jest ok. Jak dla mnie jest naprawdę ok. To, czego tutaj w tym telefonie nie znajdziemy, to jest ten przycisk OnePlusa, taki sam jak w iPhone'ach do wyciszania. W zwykłej piątce on jest i zresztą ma kilka fajnych funkcji. No, a tutaj go nie ma. Dwie simki tutaj włożymy, U S B C, głośnik. Niestety głośnik jest tylko jeden. No to chciałoby się dwa. Puszczę, żebyście wiedzieli, jak to wszystko brzmi. No więc niby czysto, ale wiadomo, łatwo go stłumić. Wolę, jak są dwa głośniki, nawet średniej jakości, niż jeden e, dobrej. A ten jest dobrej jakości, tak? E, tutaj dwa przyciski, tutaj nie ma nic, tutaj e, nie ma nic. Od razu powiem o wyświetlaczu. A, jeszcze jedna ważna rzecz, norma I P sześćdziesiąt pięć, czyli zachlapania, czyli jakby ten telefon mojej córce wpadł, za przeproszeniem, do kibla, to dalej by prawdopodobnie nie przeżył, albo by mu ta kąpiel zaszkodziła. No, no to, to tak. Od razu powiem o wyświetlaczu, bo czemu nie? To jest AMOLED, Fluid AMOLED, sto dwadzieścia herców odświeżanie, H D R dziesięć plus, sześć i siedem dziesiątych cala, Full H D rozdzielczość i on jest całkiem, całkiem. Nawet bym powiedział, że on jest przyjemny, bo spokojnie można było z niego korzystać na dworze. Nie wiem, jaka jest jasność maksymalna, ale ona musi być jakaś nie najgorsza. To, co mi się jednak nie podoba, to jest to, O, zobaczcie, mamy Always on Display, ale to nie jest Always on Display, to jest tak zwane Sometimes on Display, dziesięć sekund i gaśnie i nie ma opcji, żeby ustawić to na stałe, no to szkoda. Odblokowywanie twarzą jest, o, jak widzicie, szybciutkie i bezproblemowe. Odblokowywanie odciskiem palca też jest ok, ale o, widzicie, to nie jest ten <laughs> ultrasoniczny, tylko ten starszy typ czytnika linii papilarnych. No to tak, znowu tańszy telefon, to to nie można mówić o najnowszej technologii, trzeba palec troszeczkę przytrzymać i wtedy się odblokowuje. Jest folia ochronna na wyświetlaczu, a w ustawieniach też pokażemy, bo co by nie, mamy tutaj tryb jasny, ciemny, to wiadomo, automatyczna jasność, tryb kolorów ekranu, żywy, naturalny i są tryby profesjonalne, więc tutaj jest całkiem sporo. Czcionka, rozmiar, zwiększanie ostrości można sobie zrobić, korekcję kolorów można sobie zrobić. Tutaj sobie wyłączymy, zrobimy sobie dwie minuty, żeby nam nie gasło cały czas. No i częstotliwość odświeżania, automatyczny, standardowy sześćdziesiąt albo wysoki sto dwadzieścia. No to tak wygląda budowa i wyświetlacz. W sumie to tutaj narzekać nie będę. Jedziemy z działaniem i z oprogramowaniem MediaTek Dimensity osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt czteronanometrowy z pamięcią U F S cztery zero dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, osiem gigabajtów ramu. To wszystko działa całkiem, całkiem. W Antutu Benchmark chociażby mamy, proszę bardzo, pokazuj się wyniku. O, milion trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy punktów, prawie milion czterysta. W rankingu też nie jest źle, dlatego że to jest pozycja coś koło czterdzieści, jeżeli dobrze pamiętam, tak jest. E, tuż za Poco F sześć. No, no to e, na przykład e, sekundę temu były pierwsze wrażenia e, z Vivo i tamten Vivo też był w tym miejscu, czyli mniej więcej miał podobną wydajność, a tamten Vivo kosztuje trzy tysiące osiemset bez złotówki, a tutaj mamy tysiąc trzysta za tą tańszą wersję. No, więc wydajnościowo naprawdę tutaj nie ma na co narzekać. Wszystko tutaj chodzi przyjemnie, sympatycznie, więc no, cóż ja tutaj mogę więcej powiedzieć. Się wczytuje, się przewija, Po prostu na tym telefonie pracuję, na tym telefonie też spokojnie możecie sobie pograć. Ten telefon, co ważne, się nie grzeje. Absolutnie się nie grzeje, tak jak tamto Vivo się nagrzało na przykład podczas Antutu, tak tutaj nie. Tutaj nie i w takim codziennym używaniu też nie mam najmniejszych z nim problemów. Wszystko działa tutaj tak, jak ma działać. G P S, Android Auto, N F C, jakość rozmów telefonicznych. Wszystko tutaj jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. To jest jedna rzecz. Oprogramowanie Android piętnaście, nakładka OnePlusa, bardzo podobna do innych siostrzanych marek, Oppo na przykład. W porządku, dobrze zoptymalizowana, w zasadzie bez śmieci. Tutaj mamy jakąś jedną czy dwie gry, czy dwa programy preinstalowane, które spokojnie możemy sobie odinstalować i tutaj nie ma żadnego problemu. O, jest pilot na podczerwień, właśnie. Jest pilot na podczerwień, zapomniałem o tym powiedzieć przy budowie. Jest. Także to też jest dla niektórych osób ważne. Ja na przykład lubię korzystać z tego na wakacjach, jak jestem gdzieś w jakimś hotelu, a tam zazwyczaj piloty do telewizorów nie działają. Wracając do oprogramowania, Android piętnaście, mówiąc szczerze, nie pamiętam ile aktualizacji, wpiszę to w opisie pod filmem, wydaje mi się, że trzy, ale nie chcę skłamać, więc tutaj nie będę nic mówił. No i nakładka, no to taka sama jak tam wszędzie indziej. Tego A I tutaj jakoś specjalnie dużo nie mamy, ale to też mi jakoś specjalnie nie przeszkadza. W sumie do działania, do oprogramowania się nie czepiam. To jest wszystko naprawdę na bardzo przyjemnym, wysokim poziomie. Zdjęcia, filmy. No, w tej klasie cudów nie należy się spodziewać, natomiast obiektyw główny jest w porządku. pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem, optyczna stabilizacja obrazu. Szeroki kąt ma osiem megapikseli i odstaje, naprawdę sporo odstaje. Z przodu mamy szesnaście megapikseli. Aplikacja jest w porządku, ładnie uporządkowana, tryb profesjonalny, wideo, zdjęcie, portret i tutaj mamy więcej kilka innych rzeczy. Zdjęcia są, tak jak już mówiłem, z głównego obiektywu w porządku, całkiem ładne, natomiast ja na przykład tutaj takie, o proszę bardzo. Natomiast, no zobaczcie tutaj na szeroki kąt, no to widać, że jest inny odcień, na szczegółów tutaj nie ma. Także tutaj no, szału, szału, szału nie będzie, ta rozpiętość tonalna też nie jest jakoś specjalnie rzucająca na kolana, czyli czasami zdarzają się tam jakieś przypalenia w tle. No, Ale tak jak mówię, ten obiektyw główny w porządku, tryb nocny niby jest, trochę rozjaśnia, no tutaj na przykład zobaczcie, o, tutaj jest zwykłe, tutaj jest w trybie nocnym, no to rzeczywiście jest tam trochę jaśniej, tych szczegółów to tak jest średnio. No, ale w tej klasie w zasadzie się nie będę czepiał. Te kolorki są takie niespecjalnie agresywne, tak bym to nazwał. Czasami są bardziej podbite, a tutaj nie. Tutaj na przykład mój kot, zobaczcie, stół, to wszystko w innych telefonach jest takie bardziej żywe, wychodzi z obiektywu, a tutaj, tutaj raczej nie. Tryb portretowy w porządku, ładnie rozmywa, ładnie wycina. Tutaj zastrzeżeń nie mam żadnych. No, no to tak to wszystko wygląda. Wideo jest raczej kiepskie, to nie gadam. Oglądajcie, oceniajcie.
jeden, dwa, trzy, witam. To jest nagranie cztery K, ale cztery K możemy nagrać tylko i wyłącznie w głównym obiektywie. Zaraz zejdziemy sobie do rozdzielczości Full H D i przejdziemy na szeroki kąt. Maksymalne przyzumowanie, czyli zbliżenie, to co widzieliście na lecącym samolocie, było dziesięciokrotne, a pod palcem mamy jeszcze o taką skromną dwójeczkę. Źle to zabrzmiało. A teraz jesteśmy już na rozdzielczości Full H D, w związku z czym zaczynamy od szerokiego kąta i przechodzimy swobodnie do obiektyw główny i dwukrotne powiększenie pod paluchem jeszcze raz. No i fajnie, szkoda, że tego nie ma w cztery K. I z obowiązku jeszcze Full H D, kamerka do selfie. Tutaj też nie ma cztery K. Znowu coś leci. Tam poleciało. A tu mi jakaś mucha się przylepiła. Ble. Ja znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. Więc tak, na rynek indyjski bodajże bateria w tym modelu jest jakaś gigantyczna, ponad siedem tysięcy miliamperogodzin. No i wszyscy mówili, o, jak to przyjdzie do nas, to też będzie rewelacja. Tej rewelacji nie mamy, mamy pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin. Ładowanie osiemdziesięciowatowe, przewodowe, bezprzewodowego nie mamy. Oczywiście ładowarkę musicie sobie skołować sami. To ładowanie to jest jakieś czterdzieści pięć minut. Mam ładowarkę OnePlusa jeszcze ze starego telefonu, więc mam przynajmniej czym ładować. Natomiast te pięć dwieście, ja wiem, że to nie jest siedemset, o, bo tyle miało być i tyle jest w tych Indiach. Natomiast i tak to starcza nam na półtora do dwóch dni dociągniecie takiego średnio intensywnego używania. Oczywiście jak przyciśniecie ten telefon mocniej, no to go wyładujecie w dzień, ale naprawdę będziecie się musieli starać. Także moim zdaniem bateria tu jest bardzo w porządku. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? Jak kupicie go w promocji, czyli za tysiąc dwieście do tysiąc pięćset bez złotówki, w zależności od wersji pamięciowej, czyli sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć, to myślę, że będziecie zadowoleni. Wiadomo, że takich telefonów nie kupuje się dla jakichś gigantycznych, fascynujących możliwości. Takie telefony kupuje się z rozsądku. No i tak jak mówię, zwłaszcza w tej tańszej wersji, chociaż mało sto dwadzieścia osiem, no ale to zależy, jak kto uważa, jak kto używa tego telefonu, no to za takie pieniądze myślę, że to jest naprawdę taki całkiem, jak na dzisiejsze czasy, rozsądny i sympatyczny wybór. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego telefonu już niebawem. Na razie, hej, cześć!